Raz frytki, proszę. Fabryczna 19. Ruszamy. Witajcie kochani, Fabryczna 19. Jak co tydzień wasz ulubiony redaktor. Ja się nazywam Roman Błaszczak z tych Błaszczaków. Radio Plus Gorzów, Telewizja Gorzów. A dzisiaj ze mną fajny gość, to znaczy zobaczymy. Może tak, może nie, no chyba raczej. No, korzenie ma dobre, więc powinien sobie poradzić z Błaszczakiem. Tomasz Rafalski, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie radny.
Dzień dobry, dzień dobry, cześć.
Cześć. Na ty jesteśmy, nie musimy udawać.
Tak kazałeś mi ostatnio, nawet mnie ganiłeś za to, że ja to mam
No bo tak, bo jak się na ty rozmawia, to zawsze powinno być przyjemniej.
no tak mnie ganiłeś, to ja mówię, dzisiaj już nie zaczynam od panie redaktorze, chociaż to też dla mnie nie byłby problem, w końcu jesteś dziennikarzem przecież.
No a ty w końcu jesteś politykiem.
No, radnym, no, przez małe P może powiedzmy, <laughs> ale tak, lokalny.
A gdzie ten mały radny przez małe P będzie za 10 lat?
No nie wiem, no życie bardzo różne, życie pcha nas naprawdę w różne drogi, trudno mi powiedzieć.
Mama dała przykład, jak można zrobić karierę polityczną i tu nie mówię nic złośliwie, bo już się na mnie patrzysz jakimś takim wzrokiem.
Nie, absolutnie nie.
Nie? No to dobrze. No bo no tak sobie myślę, że ty jesteś człowiekiem sportu, wiesz doskonale, że żeby coś osiągnąć, to trzeba coś zadziałać, żeby coś potem z tego wyszło.
Nie.
Jak znam ciebie, to masz jakiś tam plan na siebie, tak?
No żeby coś osiągnąć, w sporcie trzeba trenować. Tutaj też trzeba trenować, że tak powiem, tak?
No tak.
Trzeba przejść jakąś drogę, trzeba przejść jakieś szkolenie, dojść do jakiegoś poziomu. Chociaż jak widać po na przykład Sejmie, <laughs> wcale nie zawsze trzeba, niektórzy mają trochę szczęścia, więcej szczęścia niż rozumu, ale dlatego też ten
No jak w życiu. W życiu też trzeba mieć szczęście, nie?
poziom tak jakby jest coraz gorszy i wydaje mi się, że te umiejętności kiedyś, ta mądrość tych ludzi miała większe znaczenie kiedyś niż teraz.
Wkurzasz się o pytania o mamę? Elżbieta Rafalska, pamiętacie? Wszyscy pamiętamy panią poseł. Nie, nie, no nie ma się czego wstydzić, to po pierwsze, nie?
Nie wkurzam się. Nie.
Poza tym, że z PiSu to nie ma się czego wstydzić, nie?
No.
O, co no? Nie?
Nie, no ja się nie wstydzę, dlaczego miałbym się wstydzić, że jestem z PiS-u.
A, bo ten PiS i tyle rzeczy narobił, tyle narozrabiał.
No to jest oczywiście no, to potężna ilość łatek, jakichś takich uwarunkowań, które zostały przylepione, no to nie mam na to wpływu i nie mam też na to wpływu, jak bardzo ludzie wierzą w to, co się im przedstawia i no tak to po prostu jest.
A co mamy słychać, przepraszam?
No w porządku, mama tutaj działa, spotyka się z ludźmi, z Załatwia te sprawy, które może, no jest aktywna. Powiem szczerze, na emeryturę polityczną się nie wybiera.
No bo przychodzi chyba w polityce szczególnie taki okres, kiedy telefony przestają dzwonić, kiedy już tak dużo się nie dzieje. No każdy, kto w polityce gdzieś tam był, chyba wie, że władza się piastuje przez jakiś okres, a potem się tej władzy już nie ma, prawda?
Ja tak powiem szczerze, nie przestały dzwonić te telefony. Bardzo wiele osób tak jakby uważa, że mama dalej może pomóc, dalej może działać, to robi i na tyle, na ile może, działa i pomaga, a cały czas jednak sporo może.
No bo tak, ja wiem, że ty mi zaraz powiesz, weź se Błaszczak, zaproś moją mamę i z mamą rozmawiaj o mamie, ale jak już mam tą przyjemność, to najpierw się ciebie podpytam. Mama najpierw radną, potem poseł, potem wiceminister, potem jeszcze senator, potem minister, potem europoseł.
Senatorem była jeszcze.
No to jest takie CV, że wow, klękajcie narody.
No to prawda, to się komentuje samo przez się, więc nic tutaj dodać, tak? Przeszła bardzo taką, każdy szczebel tej kariery i tutaj nie było przypadku, bo znam mama jest bardzo pracowita.
A jak będzie z synem?
A nie wiem, jak będzie z synem, no jednak nie jestem swoją mamą, jestem innym człowiekiem.
Ale masz jakieś marzenie, nie wiem, moim marzeniem jest być senatorem na przykład, albo posłem, albo ministrem, no.
Nie mam takich marzeń. Zakładam, że fajnie by byłoby być faktycznie kiedyś może senatorem, może posłem, nie twierdzę, żebym nie chciał, ale
Ale na razie jesteśmy tu i teraz.
ja no, mam swoją działkę. Jest tutaj Gorzów, Gorzów jest moim polem, że tak powiem, bitwy <laughs> działalności i się tym zajmuję. Nie zajmuję się tym, co będzie w tej chwili za 5 lat. Tak?
A my jesteśmy na Fabrycznej 19, robimy krótką przerwę, pozwolisz?
Proszę bardzo.
I zaraz wracamy. Raz frytki, proszę. Fabryczna 19. Ruszamy. Tomasz Roman Rafalski, Błaszczak, Radio Plus Gorzów, Telewizja Gorzów. Witamy ponownie, wracamy do dynamicznej, inteligentnej, a jakże rozmowy. Panie radny, druga kadencja twoja?
Trzecia.
Trzecia, kurde, aż ten Błaszczak nie przygotował do rozmowy.
No dobra, to
Jak ten czas szybko leci.
leci.
Jesteś doświadczonym radnym, nawet bardzo doświadczonym. Czy ten skład Rady Miasta dla ciebie jest w jakiś sposób zaskoczeniem?
Mówimy tutaj o rozkładzie politycznym.
Personalnie. Nie, na razie bardziej chciałem personalnie.
No ja się nie patrzę już tak personalnie na to. Tak, można powiedzieć, że w jakimś sensie tak, bo nikt się jednak nie spodziewał, że Platforma Obywatelska będzie miała tutaj
13. 13 na 25.
chyba sama Platforma Obywatelska się aż nie spodziewała takiego wyniku. Więc zaskoczeniem jest też to, że nie ma praktycznie oprócz jednej radnej tutaj trzeciej drogi, która miała bardzo słaby wynik w Gorzowie i bardzo
I jeszcze Jacek ją kupił.
słaby wynik jednak klubu prezydenta Wójcickiego.
O PiSie nie wspomnijmy, bo przecież wszystko wiadomo.
My mieliśmy lepszy wynik pod względem pięciu jest, liczyliśmy na więcej.
Nie no, 5, Tomek, no umówmy się, no to 5 na 25, no to co spieprzyliście, że tylko 5?
Liczyliśmy na więcej i tak naprawdę niewiele nam brakowało. No, co spieprzyliśmy? No, nic nie musieliśmy spieprzyć.
No.
Być może, ja myślę, że u nas, jak mówimy tutaj o partii, o jakichś takich rzeczach, które naprawdę kuleją, gdzie nam idzie, jest słaba polityka informacyjna, że jakoś nie potrafimy sprzedać ładnie tego, co my robimy, co my osiągnęliśmy. Nie potrafimy się, tak mówiąc tutaj podwórkowo, dobrze chwalić. To też trzeba umieć i uważam, że na tym polu, no jakiego?
Tomek, no to może zróbmy takiego deala, wiesz? Ja to wytnę, tak? Ale musisz mi zaufać.
No.
Jak mi dobrze zapłacicie, to ja będę was cały czas chwalił.
<laughs> Ale to nie jest, nie chodzi o to tylko, żebyś ty nas, wiesz, chwalił, żebyśmy my potrafili to zrobić.
No ale jak Błaszczak cię zacznie chwalić, to wiesz co?
Ale dobrze, no ale to...
To za 4 lata to będziemy mieli 13 radnych.
No, dobra, to sam popatrz, jak przypomnisz sobie Gorzów 8-9 lat temu, a przypomnisz sobie Gorzów teraz, to jest tak diametralna, potężna zmiana, zarówno w tej sferze inwestycyjnej, zarówno w sferze finansowej, tego jak się żyje mieszkańcom.
Mhm. Ale jak przypomnieć sobie Zieloną Górę, jakieś 10 lat temu i dzisiaj, a jak sobie przypomnisz, nie wiem, Olsztyn, Wrocław, Pściu Dolnym, wszędzie się pozmieniało.
Oni poszli jeszcze szybciej. Tak. A kto rządził?
No jak to?
No ale no to właśnie mówię, czyli
Jedyna słuszna, dobra partia Prawo i Sprawiedliwość.
no sam to powiedziałeś, no.
No. No tak, no.
No ale tak, to wynika, ja mówię, nie słuchaj.
Ty mnie nie prowokuj mnie na temat PiSu, bo w tej rozmowie polegniesz. Chyba że chcesz.
Słuchaj, ale sam stwierdziłeś, że bardzo duża zmiana nastąpiła. Ona nastąpiła dlatego, że Polska gospodarczo bardzo mocno się rozwinęła, bardzo mocno poszła do przodu, nie tylko wskazują na to wszelkie wskaźniki ekonomiczne, które przez ten czas były, ale faktycznie to, co się widzi na zewnątrz, to, co się zmieniło. No zmieniła się Polska, nie ma o czym mówić. W cyfryzacji zrobiliśmy po prostu takie lata świetlne, przeskoczyliśmy. Łatwiej się załatwia sprawy urzędowe, mamy e-recepty. O tym na przykład mało się mówiło. O tym się mówiło, że jest mObywatel, że są e-recepty, że my praktycznie wszystkie rzeczy możemy składać elektronicznie. Do tej pory w naszych sąsiednich Niemczech, które uchodzą za potęgę gospodarczą, dalej mieszkańcy muszą się użerać brzydko mówiąc, ale użerać ze sprawami administracyjnymi, papierkowymi. Tam dalej niektóre ministerstwa działają na faksa.
To może ta pycha, Tomek, to może ta pycha spowodowała, że społeczeństwo przestało was po prostu lubić.
To my powiedzmy sobie szczerze, ale jeżeli pycha, to być może, ale nie wszystkich. No nie wrzucajmy też do wora wszystkich jakby polityków. Zawsze w jakimś momencie można powiedzieć, że pycha gubi tych, którzy są długo u władzy. Już są tak przekonani święcie o tym, że zawsze mają rację, trochę tracą słuch społeczny i faktycznie tak bywa. To nie jest... Nie można tego rozpatrywać w kategoriach tylko tutaj naszych, lokalnych, tylko po prostu tak jest w polityce. Także na zachodzie, na wschodzie, no, a nie jednego.
Ja wam jednego tylko nie mogę wybaczyć i nie wybaczę, że podzieliliście społeczeństwo, wiesz, i to jest najgorsze.
Ale
Ale to zarówno wy, jak i peowcy i z takim zawieszeniem cię teraz zostawię. Przepraszam najmocniej.
dobra, ale nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Przerwę zrobię, daj zrobić przerwę. No przepraszam, Tomek, muszę trochę tutaj porządzić w końcu, to mój program, więc ja rządzę.
Dobra, dobra. Jasne.
Fabryczna 19, przerwę robimy. Raz frytki, proszę. Fabryczna 19. Ruszamy. Jesteśmy ponownie, Fabryczna 19, Radio Plus Gorzów, Telewizja Gorzów. Tomasz Rafalski, radny Prawa i Sprawiedliwości jest dzisiaj ze mną. O Radzie Miasta chciałbym porozmawiać. No trochę się pozmieniało to, o czym mówiliśmy. Tak naprawdę i też Wójcickiemu się trochę inaczej, trudniej rządzi, bo nie ma większości w Radzie. Nowy przewodniczący. Jak te zmiany ty oceniasz? Czy dla ciebie, jako tego radnego z doświadczeniem, to są jakieś duże zmiany, czy kosmetyczne?
To są duże zmiany. To są duże zmiany, bo zmienił się całkowicie układ polityczny. Prezydent Wójcicki, który poprzednio miał najliczniejszy klub, no, miał liczny klub, gdzie wystarczyło mu paru radnych w zasadzie albo z tej, albo z tamtej strony po to, żeby przeforsować swoje pomysły. To było dla niego łatwe, to dla niego było wygodne. Teraz jest zupełnie inaczej, jest uzależniony tak naprawdę od Platformy Obywatelskiej i nie może sobie tak jakby na tyle pozwolić. Ja nie wiem, ja nie jestem wewnątrz tego układu, że tak powiem, politycznego, więc trudno mi oceniać, jak oni się tam jakby dogadują, jak wygląda podział tych obowiązków i pomysłów.
No ale na pewno zaskoczenie, że Platforma Obywatelska tak mało wzięła, tak? Bo no, wzięli przewodniczącego, wiceprzewodniczącą Rady Miasta, wzięli jednego z wiceprezydentów,
Ale to już teraz, no ale nie liczmy spółek miejskich i tak dalej, bo nie będę na to się w tej chwili patrzył.
no ale też tam dużo zmian nie ma, tak?
To akurat trzeba by przeanalizować dobrze, ale mimo wszystko wygrał prezydent Wójcicki wybory prezydenckie, nie?
Okej, ale ja cię teraz prowokuję.
No.
Daję ci wręcz przestrzeń, że możesz nagadać na tych twoich przeciwników politycznych, a ty nawet nie chcesz z tego skorzystać.
No. Ale skorzystać z czego? Ale co ja mam?
No bo dla mnie, gdybym ja był Platformy Obywatelskiej, to poszedłbym do Wójcickiego, mając 13 radnych, i bym powiedział tak.
No, rozmawiam.
Przewodniczący Rady Miasta, wiceprzewodniczący Rady Miasta, trzech wiceprezydentów i połowę spółek miejskich, tak? I koniec. A ta Platforma Obywatelska jakaś taka słaba, proszę pana.
Nie, uważam, że mają tyle, ile chcieli, więcej nie potrzebują.
Kurde, Rafalski broni Platformy Obywatelskiej, no.
No. Ale ja nie bronię, ale gdzie tu jest obrona?
No jakoś, no, nie wiem.
No to zaraz, ty mówiłeś, że oni tak i tak powinni zrobić, tak?
Tak, ja bym tak zrobił. A może mają krótkie...
To ty ich bronisz, że oni są jacyś w ogóle skromni w ogóle w tej Ja tak wcale nie oceniam, bo tak, no też tak może trochę być.
A może oni mają krótkie ławeczki u siebie?
Trochę się zmieniło jednak w ciągu tych 10 lat, tak jak rozmawialiśmy, tak? Nie jest łatwo przyciągnąć do polityki teraz ludzi, którzy są gdzieś na przykład w biznesie, musieliby zostawić swój biznes, czy pracują w korporacjach. No tak, ta ławka jest na pewno krótsza niż mogła być kiedyś.
Zarządów Prawa i Sprawiedliwości, uważaj, będę chwalił, między innymi to, co dobrze zostało zrobione, to kadencyjność wójtów, burmistrzów, prezydentów miast.
Zgadza się.
Ja uznaję, że to słusznie i tak tam 2,5 kadencje de facto wyszły. Czy według ciebie jest jakaś groźba, że ta ustawa może być zmieniona?
Groźba zawsze jest, bo jest jeden z członów koalicji, czyli chyba Polskie Stronnictwo Ludowe, o ile ja nie pamiętam, bardzo mocno naciska na to, żeby to zostało zniesione, ta kadencyjność. To będzie fatalne w skutkach. Już mieliśmy kiedyś tą sytuację. Zamiast solidnie działających samorządów mieliśmy księstwa, się tworzyły, gdzie tam po dwóch, trzech kadencjach w zasadzie wszystko było zamurowane, trudno było jakiekolwiek zmiany. Jednak jak jest ten taki przepływ, ten myślowy i ludzie się zmieniają, jednak to jest dobre, bo ta tkanka miasta musi jakoś tam żyć, także ta urzędnicza, że jak przychodzą nowi ludzie z nowymi pomysłami, to jest dobre, co jakiś czas chociaż. A jeżeli zamuruje się miasto, no to skutki są fatalne niestety.
Czy władza potrafi ogłupić?
Na pewno.
To dobra puenta na te wejście. Przecinek stawiam, przerwę robię i zaraz wracamy na nasze ostatnie wejście. Raz frytki, proszę.
Fabryczna 19. Ruszamy. No ale to chyba dobrze nam idzie, nie?
Dobrze, ale gdzie ja broniłem Platformy? Ale to ty broniłeś, ty powiedziałeś, oni powinni tak zrobić, tak, a oni...
No! Ja Platformy nie będę bronił, jak już. Ja zawsze, wiesz, lubię bronić tych, co są niżej niż wyżej, wiesz?
My to zawsze byliśmy niżej w Gorzowie.
<laughs> Tomek, Tomek, uważaj, co ty mówisz, bo jesteśmy na antenie już.
No taka jest prawda, no to nie jest ściana zachodnia, nie?
A, ja się...
Ale my zawsze byliśmy niżej w tym mieście. To ja się nie boję tego powiedzieć. No co tak, jak Szczecin? Jak tutaj Zielona Góra? Nawet w Zielonej jeszcze gorzej. Nawet jeszcze gorzej było przecież.
Fabryczna 19, jesteśmy ponownie.
No.
Tomasz Rafalski. Dobrze, ja bym chciał teraz skupić się troszkę na Rafalskim. Możemy?
Możemy.
Trzecia kadencja. Co ty jako radny chciałbyś wnieść w swoją pracę, w tej swojej no, misji pracy radnego?
<laughs> Wie pan, wiesz, przepraszam.
Pan, no się zaczyna.
Wiesz, słuchaj,
Już się zaczyna.
ja w zasadzie cały czas jedną z takich podstawowych rzeczy, jaką to nie, ja nie mówię branżowo, bo teraz nie chcę schodzić na branżę inwestycji drogowych, chodników, czegoś takiego, bo ja uważam, że jedną z najważniejszą rolą radnego jest patrzenie na ręce temu prezydentowi, tym, którzy zarządzają miastem.
To sport. Mhm.
Tym, którzy zarządzają miastem, bo tak jak jesteśmy radnymi opozycji, możemy, co prawda, mamy moc uchwałodawczą i możemy wyjść ze swoimi propozycjami, ale one i tak się gdzieś tam zderzą z koalicją tą tutaj naszą, co nie znaczy, że ich nie będzie. Ale my musimy się patrzeć na pomysły, na ich na realizację tych, którzy rządzą tym miastem. I to przede wszystkim robimy.
Ale rozumiem, że bardziej jako konstruktywna taka opozycja, tak?
Staramy się bardzo konstruktywnie do tego podchodzić, bo jesteśmy też mieszkańcami, my tu żyjemy, <laughs> mamy sąsiadów, rodziny, które żyją w tym mieście, ale w samorządzie jest troszeczkę inaczej.
Bo totalną opozycją nie będziecie w Gorzowie.
W samorządzie jest inaczej, jednak te interesy wspólne gdzieś tam pozapolityczne częściej się ścierają, bo to jednak chodzi na przykład o pracę dla ludzi, o dobrą szkołę, o, tak jak mówiliśmy, dobry poziom sportu, o kulturę i tak dalej.
Inaczej, no tak.
I ona dotyczy nas wszystkich. Gdzieś nie zawsze można mieć inne spojrzenie na to, ale często jednak jest.
No ale jakie są dzisiaj największe problemy Gorzowa według ciebie?
Największym problemem Gorzowa jest to, że Gorzów jest miastem, jakby to znać, nieco niemrawym w swoim rozwoju, takim niedookreślonym. My nie wiemy tak naprawdę, gdzie idziemy. I prezydent Wójcicki jest takim człowiekiem spokojnym, bardzo spokojnym, który potrafi znaleźć, powiedzmy, jakieś takie rozwiązania I pomoc, czy to z lewej, czy z prawej strony, potrafi znaleźć środki, czy coś.
Nie no, ogrywa to bardzo dobrze.
Ogrywa to bardzo dobrze, nie twierdzę, tylko że są takie momenty, gdzie trzeba pójść gdzieś w polityce również na wojnę, na takie sytuacje nieprzyjemne, tak jak to miało miejsce akurat w poprzednich kadencjach z Urzędem Marszałkowskim, gdzie no ewidentnie my tutaj bardzo dużo pieniędzy traciliśmy i ta polityka taka pozamiejska była zdecydowanie mniej udana.
Tak.
Problemem Gorzowa w tej chwili jest to również, że Gorzów się wyludnia. Że może, no jak każde miasto, ale akurat nie każde, bo nas nie powinno, no dobra, mów.
No ale jak każde miasto. Przepraszam, panie radny. Panie radny, a ile masz dzieci?
Dwójkę.
A ja trójkę, no to zrób jeszcze jedno, to się będzie mniej wyludniać.
Ale ja nie mówię w takiej kwestii, bo Gorzów się nie wyludnia głównie ze względu na to, że mniej dzieci się rodzi niż ludzi umiera, tylko że wyjeżdżają stąd.
Tylko nie ma zbytnio alternatywy. Mhm.
Ludzie jeden stąd wyjeżdżają, dwa przeprowadzają się do gmin ościennych i my bardzo szybko tracimy ten kapitał ludzki, co dla nas nie jest korzystne. I jeżeli nas nie powinno interesować miasta, nie wiem, w Warmińsko-Mazurskim, że się wyludniają, w Opolskim czy w jakichś innych. Nie, nas interesuje województwo lubuskie.
No ale są pewne tendencje, które funkcjonują wszędzie tak naprawdę.
Ale nas interesuje województwo lubuskie. I patrząc się na województwo lubuskie, proszę, Zielona się wyludnia?
No nie wyludnia się, bo wzięła sobie miejscowości wokół Zielonej Góry, no.
No nie, nie wyludnia się, zaludnia się. Ale no i się nie wyludnia.
No ale to...
No i różnica w tej chwili jest taka, że niedługo blisko 1/3 Zielona Góra będzie ludnościowo, bo powierzchniowo również to bardzo duży obszar przyszło, ale to ma mniejsze znaczenie, będzie większa niż Gorzów. Kto nam zagwarantuje, że przy jakiejś administracyjnej reformie, przy jakim grzebaniu, bo mówi się o tym przecież w województwach, my nie stracimy naszej wojewódzkości, jeżeli spadniemy do miasta poniżej 100-tysięcznego? Gdzie my mamy tą gwarancję, że tak będzie? Gdzie jest nasza siła? W czym? W gminach ościennych? Nikt się na to w ogóle nie będzie patrzył. Mało tego, to summa summarum, jak popatrzymy się, ilu posłów jest z południa, gdzie są prawdziwe pieniądze, ale ja mówię, ale to są realne problemy.
O Boż. Tomek, nie dotykajmy już, nie dotykajmy.
Ale to są realne problemy.
Ja wiem.
Mówimy o mieście, no to ja mówię jak jest.
A ja mam ważniejsze do ciebie pytanie, tak na koniec.
O, dobra.
Pytanie natury zamkniętej. Fajnie było czy nie?
To fajnie.
Na Fabrycznej spoko, nie?
No.
No, muszę kończyć.
Dobra, musimy.
Kurczę. Fabryczna 19. Uwaga, pan radny Rafalski zakończy ten program. Ta kamera cię bierze.
I teraz jakiś speech.
Tak, powiedz jakoś, że tam dziękuję, że było miło, jak chcesz.
Bardzo. Tak jak mówisz, dziękuję, był bardzo miło. Fantastyczny program, fantastyczny redaktor.
<laughs> O Jezu, jak ty potrafisz kłamać.
Dobrego dnia. <laughs>
Dziękuję. Fabryczna 19. Do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień. Raz frytki, proszę. Fabryczna 19. Ruszamy.